Ave Satan!
Ave kierowca!
Ave Satan!
Ave Satan!
Jesteście gotowi na czarną mszę?
No jaha, a co mamy robić?
Co jest w tym worku?
To jest kupa!
Co?
Musimy się tym wysmarować.
Mamy umazać się gównem?
Zgadza się.
Ale po kiego wacka?
Żeby zbliżyć się do Lucyfera, musimy zetrzeć z siebie fetor niewinności.
Smarując się gównem?
Tak, musimy wykopać jakieś zwłoki.
Znaczy, trupa? Po co?
Żeby je zbezcześcić.
Ave Satan! Wakacje wakacjami, a czynsz pewny jak potępienie.
Jakoś trzeba zarabiać, paniusiu. No, to komu w drogę, temu sztylecik. <laughs> Jestem Ave Satan.
królem lewego pasa! Zjedzcie za mnie kota na tej wsi! <laughs>